Witam Was po raz kolejny, ja jestem VERIACIT, a to jest moje biureczko i znów opowiadamy o, o broni. Tym razem na Wasze y, życzenie opowiemy sobie tak trochę off-topowo, bo nie będziemy broni porównywać do żadnej gierki, tylko stricte fakty będą, jak ta broń działa, jak działa pistolet. Zresztą po tytule to już raczej wiecie, a więc żeby mm, nie przedłużać niepotrzebnie, poprosimy naszego pacjenta na stół. Broń oczywiście była sprawdzana miliard razy, tak? Nie ma nawet magazynka w tej chwili. Komora jest pusta. Następuje zwolnienie blokady. <laughs> Weźmiemy sobie... Ach, nie wiem, czy będą potrzebne aż trzy, ale sobie weźmiemy trzy. Weźmiemy sobie zbijak. Będzie potrzebne. Czyli atrapę naboju, znaczy atrapę. Zbijak służy do, do ćwiczeń, tak? Tutaj jest... O, weźmiemy sobie jeszcze wskaźniczek. Tutaj jest sprężynka, która uderza w iglicę, żeby ją wyhamować, tak? Dzięki czemu broń się nie niszczy, tak? Gdy ćwiczymy na sucho w domu. Może sobie zostawimy jeszcze ten, ten wycior. Później się może przydać. Jak działa broń? Po pierwsze, żeby sprawdzić, jak to działa, musimy sobie broń załadować. Oczywiście, jak widzicie, robię to po raz kolejny z bijakiem. Jeden nam wystarczy. Teraz co? Magazynek do chwytu i broń mamy załadowaną. Tylko to, że ona jest załadowana w tej chwili, to nam nic nie da. Ona dalej nie strzeli. Żeby mechanika broni zadziałała, to pierwszy nabój, który będzie, że tak powiem, w użytku, który zamierzamy strzelić, musi być wprowadzony tutaj do komory nabojowej. Przy okazji, wprowadzając go do komory, napniemy tutaj mechanizm z iglicą, który napnie iglicę i będzie już wtedy taki broń gotowa do strzału, tak? Czyli wtedy robimy tak. Ten bijak jest podawany na, na taką, można powiedzieć, zjeżdżalnię, tak? Taki ten do, do, do tutaj do, do lufy, do komory nabojowej. I teraz tak, broń musi za, zadziałać, czyli muszę teraz zamek puścić. On musi tak z impetem wjechać.
Wtedy on się na pewno zatrzaśnie. Tak, broń, broń nie lubi takich, wiecie, ruchów takich delikatnych, tak, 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 wiecie, tak. Tak i, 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 i z powrotem potem. Nie, my musimy ją puścić, żeby cała ta, ta masa zamka zrobiła swoje, on poleci wtedy do przodu, prowadzi nabój do komory właściwie, tak, widzicie, tu już się prawidłowo wszystko zaregulowało, wszystko jest ok, tak jak powinno być. No i co teraz? Teraz broń, gdyby to był prawdziwy nabój, oddałaby strzał, tak? Teraz byśmy mogli wycelować jakiś cel, jakąś tam tarczę, tak? Wtedy pociągamy za spust i jest klik. A normalnie byłoby boom. Boom i co dalej? Iglica została zwolniona, poleciała do przodu, uderzyła w spłonkę. Spłonka zapaliła nam tutaj materiał miotający, jaki jest proch. W łusce wytworzyło się ciśnienie, nabój poleciał do przodu do lufy. W lufie jest gwint, tak, który sprawia, że pocisk nabiera takiego, wiecie, takiego toru lotu obrotowego. Po prostu kręci się lecąc dalej. To sprawia, że on leci w miarę prosto. Ale co się dzieje z pistoletem? Wezmę sobie wskaźniczek. I teraz tak. Pocisk został wystrzelony. Część energii została przekazana na pocisk, na pocisk, ale część tej energii, tak, tutaj wytworzonej, zadziałała na, na zamek. Ponieważ bijak jest w tej chwili tutaj, w tym miejscu, tak? Więc on uderzy tutaj o, o czoło zamka tutaj i zacznie go pchać w tamtą stronę, tak? I zacznie się robić coś takiego. Tutaj zwróćcie na taki fajny element. Ten tutaj, o tą małą blaszkę. Rysować tutaj delikatnie, będę dotykał tym mosiężnym wyciorem. Może sobie coś na, nią, na niego naliżę, nie wiem. E, to jest pazur wyciągu. On chwyta nam łuskę, w tym momencie jakby była łuska i wszystkie mechanizmy zadziałały prawidłowo, tak? To łuska będzie ciągnięta do tyłu razem z zamkiem, tak? Lufa się odczepia, odregulowuje je, mówiąc dokładnie, i zamek leci w tamtą stronę i wyciąga nam łuskę. Co sprawia, że łuska wypada? Teraz to zrobię energicznie, żeby mechanizmy zadziałały, że ta łuska wypadła. To wam pokażę za chwilę, jak rozbierzemy pistolet. I co sprawiło, że teraz zamek zatrzymał się w tylnym położeniu, też wam za chwilę pokażę. Gdyby jednak w magazynku były jeszcze jakieś, jakaś amunicja, To broń pobrałaby następny nabój i znowu tu wprowadzi-, wprowadziła do komory nabojowej. Tutaj, o, w ten sposób, tym samym ruchem. Co sprawia, że zamek wraca i jak pobiera kolejny nabój i co się dzieje, to niestety no, nie ma, nie mogę tak łatwo pokazać, muszę to, że tak powiem, broń rozebrać. Teraz będzie wszystko jasne. Pozwólcie tylko, że o. W tej chwili mamy broń rozłożoną, powiedzmy, do czyszczenia, do konserwa-, konserwacji. I teraz tak. Zamek wykonał ruch tutaj, wezmę sobie tak, do tyłu, mniej więcej do tej pozycji, tak, no, orientacyjnie. To urządzenie to jest urządzenie powrotne, w tej chwili nasmarowane, bo broń była niedawno czyszczona. Przy tym ruchu zaczyna się ściskać, tak? No i gdy ta sprężyna zostanie ściśnięta, przekaże tą energię skumulowaną w sobie na zamek i zamek poleci do przodu. W tym czasie, gdyby tam był magazynek, kolejnym nabojem, tu przez ten dosyłacz, ta tutaj lśniąca część, oto, zostałby pobrany i wprowadzony do komory nabojowej. Kupiłem zbijak, dziękuję bardzo, a jest w magazynku. <laughs> Zostałby on tutaj zabrany, tak, i pobrany tutaj, wprowadzony. No i tym samym mechanizm tutaj, ten tutaj cała iglica zostałaby zresetowana, iglica zostałaby z powrotem napięta. Tu widzicie, o, jest sprężynka iglicy, to, to na tej zielonej żerdzi tutaj. To jest, to oto zaczepia spust, to dobrze widać, a to tutaj, to takie o, to się wciska bardzo fajnie. To jest w sumie jedyna, jedyny bezpiecznik tej broni, bo to jest wewnętrzna blokada iglicy. Gdy to jest w takiej pozycji, iglica jest zablokowana, gdy ściągamy spust, ten tutaj, ta część zostaje o blokowana i wtedy iglica może się poruszać. Wtedy iglicę możemy tutaj napiąć do tyłu. Tak to działa. No, jedyny tutaj bezpiecznik w tej broni to jest tutaj na spuście. To na w sumie nie jest bezpiecznik, tylko można powiedzieć takie zabezpieczenie, żeby spust się sam nie przełamał, dzięki czemu możemy trzymać nabój w komorze przy przenoszeniu, ale to nie jest istotne w tej chwili. Beretta akurat moja nie ma żadnych innych bezpieczników. Z racji tego, że gdyby, no to jest broń bojowa, gdyby ona musiałaby uży-, być użyta natychmiast, no to nie wyciągamy broń, nie mamy czasu tutaj na, na szukanie jakichś manipulatorów, przełączania bezpieczników i tak dalej, bo tu przed nami już jest ciepło, prawda? Dobrze. Temat ten mamy chyba ogarnięty.
Oczywiście jak będą jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w, je w, pod, w komentarzach, to oczywiście się do nich odno, odniosę. Jak macie jakieś tam e, dokładnie do, do fragmentu filmu, to, to śmiało oczywiście, to też omówimy. Dalej. Jeżeli mamy tak. I teraz ten pazur wyciągu tutaj, o ten tu, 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 chwyta naszą łuskę zużytą już. To powinna być w ten sposób tutaj włożona. O, i teraz będzie to widać. O, w ten sposób. Teraz ją trzyma i ciągnie do tyłu. Tak, to by była sama łuska, bo te wtedy tutaj tego pocisku by nie było, no bo on siłą rzeczy wyfrunął przez lufę. Co się dzieje da- dalej? Jak to się dzieje, że łuska stąd, tak, wylatuje sobie tym oknem tutaj? No za to odpowiada kolejna rzecz. Gdy zamek się cofa, to mamy wyrzutnik łusek. Wyrzutnik łusek to jest ta tutaj wygięta część tego, o, tego szkieletu wewnętrznego. Tutaj w to miejsce uderza krawędzią łuska, cofając się. O. Leci sobie, leci, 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 spotyka tutaj opór, tak, obraca się i, i fru. I wylatuje. Gdy zamek oczywiście porusza się z odpowiednią prędkością, to przy tej masie daje swoją energię, to się dzieje dość energicznie, tak? I jak widzieliście na tym krótkim takim wstępniaczku, że tak powiem, przed filmem, przed filmem, przed treścią właściwą, to to wszystko lata, lata, aż miło popatrzeć. No i tak to działa. No dobrze, ale mamy jeszcze jedno zagadnienie do, do obgadania, mianowicie co sprawia, że po ostatnim strzale zamek zostaje w pozycji tylnej, czyli tej takiej, o, no, no mniej więcej w tej pozycji. Ano sprawia to nic innego jak magazynek. Dokładnie ta część. A dokładniej rzecz mówiąc, ten występ. W przypadku mojej broni akurat. Tu o, to, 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 to tu wciskam. I jak to teraz działa? Ten występ, gdy amunicja jest w magazynku, jest, zobaczcie, schowany, go nie ma. Gdzie? Tu nic nie ma. Natomiast gdy magazynek jest pusty, o, i wysunie się ten występ, ten tutaj, on współpracuje z tą dźwignią.
Tym to jest jeden część. To jest zwalniacz zamka. I on ma tutaj, nie wiem czy to będzie widać, ja spróbuję to może w ten sposób zaznaczyć. O, jak ja to będę ruszał, widzicie, to będzie się podnosić też ta dźwignienka. O, będzie to za chwilę lepiej może widać, jak ja podniosę, włożę magazynek do środka. Ta dźwignia. Widzicie, i tu wszystko chodzi. W momencie, gdy pusty magazynek jest w broni, tak jak widzicie, to wszystko tutaj zadziałało i dźwignie się podniosły, co współpracuje z kolei z tym wycięciem w zamku tutaj. Jest zamek delikatnie podebrany i on się haczy o tą dźwignię tutaj, zostaje w tylnym położeniu. W momencie, gdy albo ręcznie trzymam tą dźwignię i zrzucę, tak, wtedy oczywiście nasze urządzenie powrotne zadziała i zamek poleci do przodu. Nieważne, czy zamek, czy tu jest nabój, czy nie. Oczywiście to samo zadziała, gdy wymienię magazynek na pełny. Dajmy na to, teraz jest amunicja. Tak, zobaczcie, że ona się tak fajnie pochyla po to, żeby jak tu by była. O, widzicie? To się lekko podnosi do góry i to praktycznie tam skakuje. Hyc do środka. O. Teraz w magazynku jest amunicja. No, jedna sztuka, bo jedna sztuka, ale jest. Zobaczcie, że te, ta dźwignia jest w dolnym położeniu. Ja mogę podnieść do góry, bo nie ma tego wystającego tutaj kolczyka. Więc teraz zamek poleciałby do przodu, pobrałby przez dosyłacz ten, ten tutaj o kolejny nabój, wprowadziłby go do, do, do komory nabojowej i broń by była znowu gotowa do strzału. I tak to wszystko działa. Proste, nie? <laughs> Moi drodzy, co tu można więcej powiedzieć? Czy to jest yy, broń taka, mówimy tylko o pistoletach jak na razie, tak? Czy ten konkretny model, czy będzie to najsłynniejszy, nie wiem, Glock, czy jakaś C Z K. Praktycznie wszystkie pistolety te opierają się o tą samą zasadę działania i w ten sam sposób wszystko tutaj działa, tak? Także no, pokazałem wam to na, na jednym przykładzie, na jednej sztuce broni, ale to samo działa z każdą inną. Więc oczywiście film ten jest e, kierowany zwłaszcza do tych, co, co z bronią nie mają kontaktu, a chcieliby. Dla tych, co, co, co mają swoje egzemplarze broni, to jest raczej yy, oczywiste, więc a, komentarze pod tytułem o, pokazujesz oczywistą, oczywistą się jeszcze nie pojawiły.
Więc myślę, że temat jest dość ciekawy, tak. Składanie broni to poza niektórymi wyjątkami jest to samo. Proszę bardzo, i broń jest złożona, tak. Tryk. Cóż, mam nadzieję, że temat wyjaśniłem, wyczerpałem. Jeżeli macie jakieś pytania co do tej części materiału, czy, czy może wyjaśniłem to w jakiś niejasny sposób, jak to wszystko działa, dajcie znać. Zawsze można się poprawić, prawda? <laughs> No cóż, w tej playliście tutaj pojawią się jeszcze inne materiały związane z bronią oczywiście. Nie będę chyba zakładał nowego kanału, żeby, żeby oddzielić te, te, te sekcje. Po prostu będzie oddzielna playlista. Jak ktoś nie lubi gier komputerowych, a interesuje się bardziej bronią, to sobie znajdzie tą playlistę i, i będzie się, będzie się do niej odnosił. I cóż, tyle ode mnie. Jak chcecie się dowiedzieć, co to jest za konkretna sztuka broni, jaki to jest model, dlaczego ją może wybrałem, to też mogę zrobić taki materiał, jeżeli macie ochotę. Mogę zrobić materiał, jak zdobyć własne takie zabawki, jeżeli chcecie, mogę wam pokazać, jak wybierać swój pierwszy pistolet. Albo wrócimy do tematu gier, gdzie też mam już kilka, że tak powiem, tematów do, do nagrania, bo te tematy się nagrywa fajnie, tylko że to wiecie, to trzeba czasem pojechać na strzelnicę, coś strzelić, coś pokazać. Na razie się trzymamy takich prostych tematów, gdzie można to pokazać w zaciszu domowym, ale mamy kilka takich tematów, które będę chciał, że tak powiem, wyjechać na strzelnicę i wam pokazać w terenie, bądź też właśnie na terenie strzelnicy, no bo broń wtedy będzie, że tak powiem, no będzie z niej prowadzony ogień. No, w warunkach domowych tego zrobić nie mogę. No i tyle. Tyle na dzisiaj ode mnie, także dzięki wielkie za, za zainteresowanie się tematem. Tyle ode mnie i do następnego. Cześć.